Siemaneczko, witajcie na kanale Domisiozaur. Mam dzisiaj dla Was Ascended Heroes, chociaż kilka boosterów udało mi się dorwać po premierze, więc spoko. I dodatkowo na tym unboxingu będzie też pierwszy produkt z Pokémon Day na 30-lecie Pokémonów, który tutaj nam Pokémon serwuje i już jest dostępny. Gdzieś tam poniekąd, choć one naprawdę pewnie szybko się będą sprzedawały. Więc to zaczniemy sobie od tych dwóch produktów. Ten jest pojedynczy produkt, taka złota monetka ładna. Te stickery wychodzą w trzech wersjach, akurat mam wersję z Gastlym. Ale zacznijmy sobie od tego mniejszego. Tu są dwa boostery. Jak wygląda nam też to coin? Coin jest całkiem ładny, to trzeba przyznać. Mamy dwa boosterki Ascended Heroes i mamy jedną promkę. Promka ładna z Komalą. Fajny koala, fajna promeczka. No i co, dwa boosterki, więc ten unboxing pewnie nie będzie jakiś strasznie, strasznie długi, ale no zobaczymy. Zobaczymy, może coś akurat wydropi. A no też fajnie stwierdziłem, że będzie nagrać taki odcinek z takiego szybkiego unboxingu tego dodatku. Otwierałem go już w wersji japońskiej, będę jeszcze otwierał w wersji koreańskiej. No ale ładny love, to jest Love Ball chyba, tak? Nie wiem. O, kodzik dla Was. No, w tym boosterku nie było nic ciekawego. Sprawdźmy, czy drugi i czy Larry, blister Larry'ego odda cokolwiek. Sprawdźmy, sprawdźmy. Może akurat się uda tym razem. O, ale słodki Pikachu. Sobie go odłożę. Będzie idealny do klasera z Pikachu. W ogóle w tych boosterkach jest faktycznie Pikachu, czy w tym dodatku i nawet ciekawy bym powiedział. O, mamy Erika z Victreebel. Victreebel, przepraszam. No i co, niestety nic nie mamy z tego boosterka. Pikachu był chociaż, no. Chociaż jakiś tam Pikachu był. Udało się to odpakować. Mamy tutaj naklejeczki z Gengarkiem i z Gastlym. Fajne. O, mamy promkę. Oj, fajna, fajna to jest ta Cosmic Holo. Ładna, ładna. Cyk. Mamy tutaj trzy boosterki. Trzy boosterki Ascended Heroes. No zobaczymy. Zobaczymy, czy tym razem coś się uda. W ogóle ta kamera jest chyba niżej niż zwykle. No, zostawię do końca tak nagrania, ale przyszłe nagranie przydałoby się troszkę wyżej. Jezu. Kamera mi tu zaczęło bounceować. Odsunę, bo mam mało miejsca operacyjnego, że tak powiem. No ciekawy dodatek, to jest ciekawy na pewno dodatek. Pytanie faktycznie, jak będzie z jego sprzedażą, bo teraz dużo ludzi, o Dragapult, jakiś tam dropik jest, dużo ludzi jednak czeka na to 30-lecie Pokemonów, no, które może być epickie. My sobie sprawdzimy, jak taki pierwszy produkt będzie wyglądał z Pikaczem, co jest całkiem chyba spoko.
Ale to zobaczymy de facto. To zobaczymy. Zobaczymy, czy ten pierwszy produkt, który wyszedł, już jest spoko, czy to taka zajawka dla nas. Taka zajawka raczej. No i czy coś się tu trafi? No, Team's Rockets, Kangaskhan i X. Okej, jakiś tam przedruk. Jakiś tam przedruk, bo to chyba było. No i ostatni boosterek Ascended Heroes. A, jest mały unboxing. Ale może akurat się coś trafi. Wiem, że są godpaki w tym dodatku. Wiem, że już tutaj jakieś osoby nawet w Polsce potrafiały te godpaki. No więc jest to ciekawe. Jest to ciekawe, że taki dodatek ma takie karciochy. Są nas... O, ale ten Psyduck może być coś warty akurat. To sobie wezmę. No. Ascended Heroes nam nie oddało tym razem, ale jest szansa, że odda nam produkt na Pokémon Day. Pokémon 2026. Mamy tutaj Pikachu, mamy fajny coin. Dobra, udało się odpakować. I co my tu mamy? Mamy tutaj coina. Bardzo ładny coin. Podoba mi się. Muszę w ogóle coin chyba zacząć zbierać, bo dosyć ładne są ostatnio. U Pikachu w Cosmic Holo. Bardzo ładny Pikachu swoją drogą. Wydaje mi się, że warto go będzie gdzieś tam sobie trzymać. Tak samo jak, już może ten tamtego nie, ale tego, co dostałem wcześniej, to będzie pewnie ich dużo, aczkolwiek no ten jest dosyć ładny. No jeszcze zobaczę sobie potem tam w środku, bo dobra, generalnie co mamy? Phantasmal Flames i Mega Evolution. Takie trzy boosterki. Takie trzy boosterki. Zacznijmy sobie od Mega Ewolucji, a potem Phantasmal Flames, no bo chcielibyśmy jakiegoś smokeła trafić. To dużo mówić. Kto by nie chciał smokeła trafić? Fajnie by było smoka trafić. Mało miejsca mam, mało miejsca. Nie podoba mi się to. Muszę tutaj posprzątać, bo też widzicie, że ta kamera jest chyba za blisko tych kart. Choć tutaj akurat nagrywam to iPhone'em i on dosyć dobrze ostrzy, więc jest nie najgorzej. Smoka sobie zostawimy na koniec. Sprawdźmy tego Gengara. No, nie jest to Ascended Heroes, tak jak pewnie w tytule macie, aczkolwiek no jest to jakiś tam produkt, który też wychodził teraz, więc stwierdziłem, że warto go będzie dołożyć do tego unboxingu. No ceny są na internecie różne, na Pikashopie wiem, że jest on jeszcze jakiś tam dostępny, więc możecie sobie zobaczyć. No cenowo pewnie nie jest, cenowo na internecie jest ciężko z dobrą ceną, no ale na Pikashopie chyba nie jest najgorzej. Pamiętajcie o kodzie domisiozaur, to zdecydowanie. No i co, mamy ostatni boosterek tego unboxingu.
Czy ten ostatni boosterek odda? Jakkolwiek nam cokolwiek odda. Byłoby fajnie, żeby nam chociaż ten ostatni boosterek oddał. Ostatni, ostatni boosterek. Nie chcę dużo, chcę ostatni boosterek, chcę jakiś tam jeden fajny traf. Aczkolwiek no, my się nie lubimy z angielskim aż tak bardzo. O, no jest to nie najgorszy traf. Zawsze jest to Mega Charizard EX. Nie jest to, prawda, może wymarzony Charizard, ale zawsze jest to Mega Charizard EX, który też jest spoko według mnie. No i co? To by było na tyle, jeśli chodzi o ten unboxing. Trzymajcie się, elo!